W siedzibie Powiatowego Ośrodka Rozwoju Edukacji w Jaworze odbyło się spotkanie dyrektorów powiatowych jednostek oświatowych. W spotkaniu uczestniczyli Mieczysław Michalski, dyrektor pierwszego zespołu szkół ogólnokształcących, Lucyna Buczkowska, wicedyrektor Powiatowego Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego, Beata Zalewska, dyrektor Zespołu Szkół Agrobiznesu w Bolkowie, Jan Kłeczek, dyrektor Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Jaworze oraz przedstawiciele Starostwa Powiatowego Arkadiusz Baranowski, wicestarosta i Beata Janas, naczelnik Wydziału Edukacji, Zdrowia i Polityki Społecznej. Celem obrad było omówienie bieżącej sytuacji w powiatowej oświacie. Dyrektor Bogusława Kałużna przedstawiła informację na temat przekształcenia Powiatowego Centrum Poradnictwa Psychologiczno-Pedagogicznego i Doradztwa Metodycznego w Jaworze w Powiatowy Ośrodek Rozwoju Edukacji. Na mocy uchwały Rady Powiatu z 1 lutego bieżącego roku jednostka ta funkcjonuje pod nową nazwą i na podstawie nowego statutu.
W 2009 roku rozporządzeniem Ministra Edukacji Narodowej takie ośrodki jak ten powiatowy w Jaworze zostały zobligowane do tego, aby w 2016 roku wprowadzić nowy model idący z duchem czasu rozwoju edukacji i wspomagania nauczycieli. W tamtym roku powiat jaworski uczestniczył w pilotażowym projekcie mającym zdiagnozować potrzeby nauczycieli na terenie powiatu jaworskiego. Program ten i projekt odniósł sukces i idąc za ciosem, wdrożyliśmy na mocy uchwały zarządu Powiatowy Ośrodek Rozwoju Edukacji. Teraz czekamy na zgłoszenia z gmin powiatu jaworskiego, aby przystąpiły do tego projektu wspomagającego metodologię nauczania, a także wspomagającego pracę nauczycieli. Szykujemy tutaj szeroki pakiet ofertowy, szeroki pakiet usług, aby trenować i pomagać nauczycielom w ich codziennej pracy wśród dzieci i młodzieży na terenie powiatu jaworskiego.
Znaczną część posiedzenia stanowiła informacja na temat procesowego wsparcia szkoły, planowania wspomagania pracy szkół, a także opiniowania i orzekania przez zespoły orzekające w publicznych poradniach psychologiczno-pedagogicznych oraz obowiązujących aktów prawnych i druków. W najbliższym czasie planowane są również spotkania z dyrektorami przedszkoli, szkół podstawowych i gimnazjów powiatu jaworskiego.